Chciałem Ci pogratulować powrotu do programu The Voice of Poland. Tutaj od naszej redakcji z tej okazji kwiaty. Mam nadzieję, że ten fotel jurorski będzie dla Ciebie szczęśliwym fotelem. Powiedz, jak to jest, czy w ogóle miło jest dostać kwiaty?
Nie no, dziękuję, w ogóle jestem w szoku. Bardzo dziękuję, bardzo jest mi miło. Pamiętajcie, zawsze, co by każda laska nie mówiła, co by tam nie udawała, że kwiaty nie, zawsze kwiaty. Słuchajcie, zawsze kwiaty. Zawsze kwiaty. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Po 5 latach wracasz na fotel jurorski The Voice of Poland. Jak przyjęłaś tą propozycję?
Ja muszę przyznać, że ja trochę na tą, tak po cichutku, w cichości serca czekałam na tą propozycję, bo też zawsze o tym wspominałam, że dla mnie The Voice of Poland zawsze, to zawsze miało jakieś takie ważne miejsce w moim sercu. I cieszę się, że tu wracam, cieszę się, że robię to na swoich zasadach, cieszę się, że no, wymanifestowałam to troszeczkę, bo rok temu byłam tutaj na scenie jako gość i tak będąc i czekając na pierwsze dźwięki, które miały już zacząć grać do piosenki Tańcz Głupia, pomyślałam sobie, że to jest w moim bingo na 2025 i cieszę się, że to się spełniło.
A jaką będziesz jurorką? Czy jak wcześniej byłaś jurorką i na przykład teraz podchodzisz do tego formatu, to na przykład będziesz jakoś inaczej patrzyła na uczestników?
Na pewno czuję się bardziej adekwatnie teraz na tym miejscu, bo przez te 6 lat naprawdę ja bardzo mocno się rozwinęłam tak mentorsko, bo brałam udział, biorę zresztą, staram się być na takim tylnym siedzeniu albo siedzeniu pasażera i wspierać młodych artystów w ich pierwszych krokach, więc naprawdę mam takie duże zaplecze kierowania kariery młodych ludzi. I to jest, myślę, coś, co mi się tutaj na pewno przyda. Przede wszystkim się to przyda moim uczestnikom z mojej grupy. Na pewno też się rozwinęłam bardzo, zmieniałam kolor włosów, ale <laughs> rozwinęłam się też po prostu bardzo tak osobowościowo, muzycznie, tożsamościowo, więc myślę, że naprawdę ja czuję się tam odpowiednio na tym miejscu, bo też naprawdę czuję, że mogę im wiele od siebie dać. A jaką będę jurorką? Na pewno bardzo wymagającą, bo wydaje mi się, że też czasy się zmieniły i to nie jest już tak, że ktoś nas zachwyci na tej scenie, nas i kilka milionów ludzi, ale to nadal nic nie znaczy, w sensie takim, że tyle już jest, że tak mamy rynek przepełniony talentami i zdolnymi ludźmi, że tylko wystąpienie na scenie The Voice of Poland nie wystarczy. Ja bym chciała bardzo mocno moim uczestnikom to przekazać, żeby oni to wzięli na serio, bo teraz się wydarza ich The time of their life. I chciałabym, żeby oni naprawdę dobrze wykorzystali, bo to jest ogromny potencjał, ale oprócz samego śpiewania tu trzeba zrobić jeszcze bardzo dużo rzeczy, żeby zostać zapamiętanym. I ja będę starała się od samego początku im to wtłaczać do głowy, że to jest o wiele bardziej trudniejsze <laughs> niż im się wydaje, więc będę bardzo wymagająca, ale to tylko dlatego, że życzę im jak najlepiej i chciałabym się po prostu z nimi mijać na różnych scenach.
No można tak powiedzieć, że na fotelu jurorskim będziesz zastępowała Lanberry. Lanberry teraz powędrowała do Tańca z Gwiazdami. Czy będziesz trzymała za nią kciuki?
Oczywiście, że tak, ale no będę oglądać The Voice of Poland.
Jednak z tego studia.
<laughs> Tak.
A czy na przykład do ciebie padła taka propozycja o udziale w Tańcu z Gwiazdami? Czy ją otrzymałaś?
Tak, dostałam propozycję udziału w Tańcu z Gwiazdami. I to jest fajny program. Ja też tam lubię, byłam i śpiewać, i ja w ogóle też lubię tańczyć przecież, ale jakoś się jeszcze nigdy nie złożyło, żeby to był ten moment.
Muzycznie jakiś czas temu Dawid Podsiadło robił swój festiwal. Pierwszy jego festiwal jakby dość bardzo negatywnie odniósł się w internecie, bo była zła pogoda. Jak myślisz, czy artyści w Polsce na przykład powinni podejmować się organizacji takich festiwali? Dlaczego na niego jakby spadła taka nagonka w sumie właściwie przez pogodę?
Wiesz co, myślę, że trzeba było to sprostować, bo z tego co wiem, to faktycznie ten pierwszy, ponieważ festiwal Zorza, z tego co wiem, również ma kilka stopów i z tego co wiem, <laughs> a też byłam wtedy w Poznaniu, grałam też koncert, to faktycznie pogoda była przekichana. Ale z tego co wiem, to festiwal Zorza miał jedną wpadkę właśnie w tym Poznaniu, a później jak Feniks z popiołu powstał, więc oczywiście Dawidowi życzę jak najlepiej i cieszę się, że on taki projekt zaczął. To dla nas też artystów są takie ważne momenty, bo ta scena festiwalowa się po prostu rozwija i my możemy też się w tym sensie rozwijać muzycznie, nie? Bo jest dla kogo grać na fajnych scenach, dla fajnej publiczności.
Zahaczając o temat festiwali, ty jutro wystąpisz na festiwalu Santander Letnie Brzmienie, będziemy mogli cię oglądać w projekcie Babie Lato. Czy szykujesz coś specjalnego?
Słuchaj, projekt Babie Lato w tym roku jest w ogóle bardzo specjalny. <laughs> My w tym roku oprócz jednej piosenki promującej tą całą sytuację wydałyśmy też całą epkę, więc to jest 5 utworów.
Przesłuchałem, wiem.
O, cieszę się bardzo, polecam również Babie Lato 2025, epka, polecam. Więc my rozwijamy się, że tak powiem, na tym koncercie, tak oczywiście swoją twórczością autorską, ale Oczywiście gramy też covery i te covery są, tak jak my, z takim przymrużeniem oka, nie będę zdradzała, ale jest na grubo, bo tak naprawdę my w tym roku postawiłyśmy na element show, więc to nie jest po prostu koncert, że my stoimy i śpiewamy i do widzenia, tylko naprawdę to jest wyreżyserowany od początku do końca show z tancerkami, z choreografiami i z jakimś takim pomysłem od początku do końca, więc bardzo serdecznie Państwa zapraszam.
Ostatnio też w Polsce swój koncert miała Jennifer Lopez. Czy śledziłaś to wydarzenie i jak byś skomentowała właśnie jej koncert, jej show?
Nie byłam na koncercie Jennifer Lopez. Okazuje się, że Jennifer Lopez nadal jest w formie.
56 lat.
You go, girl. Nic nie wiem, więc nic nie powiem.
Wczoraj też miało miejsce zaprzysiężenie nowego prezydenta Karola Nawrockiego i w swoim kazaniu arcybiskup jakby nawiązał do tytułu twojej płyty Siniaki i Cekiny. Było to dla ciebie zaskoczenie?
Wiesz co, ja się tak naprawdę cieszę, że Siniaki i Cekiny cały czas, a to już minął ponad rok od premiery tej płyty, że one cały czas rezonują, że one cały czas jakby są w sercach słuchaczy i że się do tego wraca, więc dla mnie, ja się bardzo cieszę, że ten album tak mocno się odcisnął w sercach słuchaczy. Super.
Ty też jakiś czas temu uciekłaś do swojego domu pod lasem. Powiedz mi, jak się tam czujesz, jak się odnajdujesz? Czy tam właśnie tworzysz głównie muzykę?
Tak, ja mieszkam w lesie, <laughs> w sosnowym lesie, mam tam dużo tlenu, więc dobrze śpię. Mam też tam studio, więc bardzo jest to kreatywna też przestrzeń. No i tak. I jestem leśniarą.